Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest piękny poniedziałek. Jadę tak jak wczoraj mówiłem, jak ktoś film oglądał. Wróciłem z tego Teksasu, zamieniłem naczepy i jadę. Wyjechałem już wczoraj od razu też w kolejną trasę do South Caroliny, do południowej Karoliny. Stan Południowa Karolina. I tak, zbliżam się do końca Indiany. Jechałem przez cały stan Indiana. Zbliżam się do stanu Kentucky. Zaraz wjadę do stanu Kentucky. I tak mi wpadł taki pomysł zadać wam kolejną zagadkę. W stanie Kentucky nie ma zbytnio tam nic takiego ciekawego. Natomiast stan Kentucky kojarzy się z czymś bardzo, bardzo popularnym na całym świecie. Czy jest ktoś w stanie odgadnąć, co wymyślono w stanie Kentucky? Jest bardzo to popularne, tak jak mówię, na całym świecie. Bardzo słynne. Ale ciekawe, czy ktoś odgadnie, o co mi chodzi. Z czym takim popularnym może kojarzyć się stan Kentucky? Bardzo jestem ciekawy, czy ktoś to odgadnie. No, na pewno odgadnie ktoś. Ale ciekawe, kto pierwszy odgadnie. Bardzo mnie to ciekawi. I co, kochani, no. Pogoda, tak jak mówię, jest bardzo ładna. Mam dużo czasu. Ja jadę do południowej Karoliny zaraz tutaj na początku południowej Karoliny, zaraz na granicy z północną Karoliną. A więc zahaczę kilka stanów. Kilka stanów, mianowicie wyjeżdżając z Illinois, przejechałem całą Indianę. Zaraz wjadę do Kentucky, przejadę Kentucky. Później przejadę kawałek, zahaczę kawałek Tennessee. Również kawałeczek północnej Karoliny i tam zaraz na początku południowej Karoliny mam rozładunek.
Tak to wygląda. Wrzucam tam filmy też na YouTube'a, ale bardzo mało ludzi tego ogląda. Nie wiem. Może jednak wrócę do tego Facebooka. Zobaczymy. Chyba to nie interesuje tak na YouTubie nikogo. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale wiecie, jak to nie interesuje kogoś, to bez sensu nagrywanie, co nie? Tak sobie myślę na Facebooka, może to, wiecie, tam ktoś patrzy albo nie patrzy, ale jak otworzy Facebooka, od razu jakiś film wyskoczy, no to tam da lajka, niekoniecznie może oglądają wszyscy. Nie wiem, nie mam pojęcia. No ale zobaczę, jeszcze będę tam wrzucał na tego YouTube'a te filmy. Przez może 2 miesiące i zobaczę, jaki będzie efekt. Bo tak myślę, że bo tak naprawdę dużo kierowców nagrywa profesjonalnie na YouTube'a i może dlatego to jest tak. Inni kierowcy mają lepszy sprzęt, lepsze kamery i wiecie, nie wiem. Może po prostu to, co ja próbuję pokazać, już to dawno było pokazane i to nikogo nie interesuje. Tak mi się wydaje. No zobaczymy. Ale mówię, no, chciałbym pozdrowić wszystkich bardzo serdecznie. Pozdrawiam moją koleżankę Ewelinę z Radlina, która ma piękne zdjęcie w przepięknym kowbojskim kapeluszu. <laughs> Bardzo ładny kapelusz masz, Ewelina. Pozdrawiam cię i całą twoją rodzinę bardzo serdecznie. Dziękuję za lajki. Pozdrawiam również Kacpra R. Dziękuję za serduszko, za serduszko, Kacper. Wiecie, ja tam na YouTube'a dodałem, że to nie są filmy dla for kids, dla dzieci, co nie? No bo wiadomo, tam jest taka opcja, czy jest tylko dla dorosłych, czy może mogą dzieci oglądać. Ja tam przycisnąłem, że to jest tylko dla dorosłych, z tego względu, że czasami przeklnę, przeklinam, może coś się wydarzyć, nie wiem. Mogę podczas nagrywania uderzyć w jakiegoś zwierzaka i zapomnieć to wrzucić ten film. Także wolę pominąć, żeby to dzieci oglądały. No tak postanowiłem. Co jeszcze? Chciałbym również pozdrowić naszego Mechanika z firmy Pawła. Paweł, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Również dziękuję za ładny komentarz tam kiedyś pod tym, co tam naprawiałem ten brake chamber, tą śrubę tam. Dziękuję, no poradziłem sobie. No. Wydaje mi się, że dobrze to zrobiłem. Dojechałem. Pozdrawiam Cię i całą Twoją rodzinę również bardzo, bardzo serdecznie. Paweł jest takim, można powiedzieć, u nas wodzem wszystkich mechaników. On ma właśnie pod sobą, jest odpowiedzialny właśnie za to całe naprawianie i za to wszystko. Bardzo fajny kolega, bardzo mądry, naprawdę zna się na robocie, na elektronice, na tych komputerach, na tym wszystkim. Jest szpec, no ale on do szkoły na to chodził, wiadomo, no, wyuczył się tego zawodu. I jest w tym zawodzie szpecem. Pozdrawiam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Także to by było na razie na tyle. Tak jak mówię, zbliżam się do miasta Louisville w stanie Kentucky. Czekam na odpowiedź, co takiego ktoś wymyślił w stanie Kentucky. Zapraszam do komentarzy, kochani. Do usłyszenia później. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Coco Jumbo i do przodu Polish Power. Trzymajcie się.